Witam wszystkich moich oglądających. Dzisiaj będę rozbierał Ankę, bo tryb po tryb nie trafia, bo prawdopodobnie łożysko się rozwaliło albo budowa się wyrobiła. <clears throat> Patrzcie i oglądajcie. O. Pewnie się spytacie, czemu Anka. Anka to no, nazwa jest, bo kopię ziemniaki. Nie trzeba na tej maszynie zbierać ziemniaków, tylko kamieni odrzucać. To jest stół przebierczy, trochę już rozebrałem. Zostało parę śrubek, tylko rozkręcić to łożysko wymienić. O. A tu tryb po tryb nie trafia. O. O. O, tak nasmarowana, nie chce iść. To śruba. Będzie trzeba albo użyć czegoś, albo kątówki. O, się umyka. Łebki półokrągłe. O, Łożysko, kulejka. Klin jak zwykle. O, wyszedł. Tu. Tulejeczka. No. Śrubkę. Trzeba będzie ciąć. No nie odkręcę. A później nowo kupić. Znają życie. No bo łepek okrągły nie da się, kurde, dalej kręcić. O, nie idzie. Ono słabo. Nie. To szkoda czasu. Trzeba obciąć i tyle. A później jeszcze majtki Weroniki, żeby przetrzeć. Czy tu? O. O, i tutaj jakaś śrubka jest, albo no coś gdzieś tu jest, ale zaraz imbusa znajdę. Przetrzę, bo luz ten powoduje, że nie zazębiał tego tryba. Ten duży tryb.
Dobra, idę po kątówkę. Po przedłużacz. Bo jeszcze się nie dorobiłem kątówki na baterię. No. Śrubka ucięta. Tylko jedna strona łożysk tego, a teraz trzeba łożysko rozkręcić jeszcze. Idę po imbusy. To kątówka niepotrzebna, to zaniosę od razu. Dobra, kątówka niech tu leży. A tutaj... O. Kurde. Ten za gruby może będzie. O, ten może być dobry. Pokrętełko już jest. Dobra, idziemy próbować. Co tu jeszcze wziąć? Chyba motka. A młotek. O, jest młotek. O. Będziemy próbować. No, z dołu będziemy próbować. Czy będziemy wchodzić? O, dobra, z dołu. Bo tam ciężko włazić. I ciasno. A jeszcze na siedząco to całkiem ciasno. O. A dobrze ja odkręcam? Czy zakręcam? No zaraz będzie widać. Zakręcam czy odkręcam? Ale chyba odkręcam. Bo coś zaczyna wyłazić. Ech, i latko iść. O. O. Jeszcze przecinaka zapomniał wziąć. Tylko kurde, okulary już trzeba brać. O. Dobra, idę jeszcze wezmę przecinaka, bo ten poszedł, ale za mało ten pierścionek poszedł. Dobra.
Kurde, to się obraca. O, jak ten pierścionek. Może się docisną lepiej zaraz się odcisnąć. Spróbuję w drugą stronę. Kurde. Ośka się obraca. By się sprzedał. Ktoś to by przytrzymał to. Ale nikogo nie ma. Chyba ja docisnąłem więcej tego pierścionka niż on był zakręcony. No kurde, powinien się zluzować. Ale dobra. Może. O tak. No, poszło luźno. To chyba... O. Wszedł. Teraz łożysko. Powinno schodzić, ale nie za bardzo. Chcę schodzić. Bo zardzewiałe. To trzeba użyć jakiegoś środka magicznego. Fuh. No jak rdza wypływa. O. Niby nierozwalone wygląda z wierzchu, ale trochę luzów ma i rdza.
Jeszcze raz o tej rdzy.
O, spływa rdza. I to jak mocno. O. O. O.
O, koszyczek z łożyska plastikowy. To kurde nie załamane. A blacha upadła. O. Ale w blasie siedzi łożysko. To już one no, rozwalone było, skoro tak wyszło. A teraz jeszcze z wałka nie zeszło. To trzeba będzie z wałka zbić. Albo kątówko. Znowu siasnąć, bo to zardzewiałe. Podejście jak tego, to kątówko walnąć i dobra. O, a tutaj dobrze się wyrobiło, że... O, o. O. A to jakieś pewnie na smarowanie. Specjalny otwór. No dobra. Trzeba jechać to łożysko kupić. No budowę nie wiem, ale ona budowa dobra. I nic takiego. Dobra, magia z kina, ja jadę do sklepu, a później będziemy składać. No, kupiłem łożysko, zobaczymy, czy dobre i będziemy dalej składać, szykować do wykopków. Dobra. O. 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 Pierścionek niech poczeka. O, starego weźmiemy. Pierścionka. O. O. Pójdzie palcami pewnie, no. Dalej nie chcę palcami iść.
Jak tu mówią, że samemu to tylko dobrze wysrać się. No i tak jest, bo to trzeba przytrzymać i... Poszło czy nie poszło? A nie, dobra, luźno chodzi. O, jeszcze trochę. Tu jeszcze byłoby dobrze dobić trochę. Może powiesimy na jednej śrubce, będzie wisiało. O. Dobra. Tu. To. Czy tam wszystko wziąłem? Czy tam nic nie zostało? A jakaś blaszka jeszcze jest. A z tej strony nie widać. Z tej strony nie widać, ale pewnie tak. Dobrze było zobaczyć, czy będzie dobrze siedzieć. No, dobrze byłoby zobaczyć, żeby siedzi. A, siedzi. Tak.
To można zakładać. O, podkładka i nakrętka. O, dobra, weszło. Tutaj też. Tylko załapać. O, idzie. Tak. No jeszcze trzeba trzeciej śrubki będzie poszukać. Takiej z okrągłym łebkiem, bo trzeba by się ucięło. Nie za długo i zapomniałem, mogłem kupić. A gdzieś tam w tym swoim bajzerze może i znajdę. No, ale to już później trzeba trzecie wsadzić. No. Gdzie tu też znajdę. <laughs> O. Śrubki, ale to nie takie. Tu, o, jest śrubka. Podkładka. O, jest i nakrętka. O. Dobra, pasuje. Będziemy zakręcać. No tak, tylko teraz wsadzić się będzie. O. Okay, trzeba będzie wejść na kombajn, będzie wygodniej.
Oj. Oj, to moja dupo. Ciężkowato. O kurde. Dobra, jest. O. No. Dobra. Nowa śrubka tęgo idzie. O. Chyba dosyć tej. Kończy się. Dobra. Trzeba osłony podnieść.
Taśmę. Raczej się ułożył. Ty. O. Ten taki. No. Powinno być dobrze. Teraz się tylko zakręcić. Dobra. Co to teraz było? Pewnie tulejka. Tak. Nie. Czyżby się rozeszło? Blacha. No bo to gdzieś... No niemożliwe. Żebym źle założył? Ile tu brakuje? No, ze 3 mm. To i może gdzieś się to i rozeszło te 3 mm. To nie trzeba będzie śrubkę luzować, łożysko. I pokręcić, ściągnąć tym. No ale tutaj jest spornik. No ale widocznie blacha była. No weź się tutaj nagnij. No nic, będziemy rozkręcać.
Nieraz i każdy się myli. Nie ma takich ludzi, co by się nie mylili. Młotek i przecinak pomogło, tak jak zawsze, znając życie po polsku. O, to tak będzie. I teraz muszę stąd znowu ten stół wyciągnąć. O. To nie jest taki lekki. O. O. Ostatni tryb. O kurde. Znowu spadł. No, ostatni tryb do założenia i będzie gitara. Ale jak on był założony? No ale pewnie tak. Tryba nie. Może być. Ale ośka trochę. O. O. No jeszcze jest miejsce. No segier. O. Ale jeszcze tak minimalnie. Ale chyba nie ma. Nie będzie, nie spadnie. Sygiera założyć i będzie gitara. Tylko sygiera nie kupiłem. No ten chyba się połamał. Ale trzeba zobaczyć, gdzie to jest. Czy to nie jest na wiertarce. Kręci się nawet. Ale mogłoby lżej to się kręcić.
Może łożysko źle się ustawiło. Ale się dopracuje. Aby tylko tryb za tryb czepiał, ale to już będziemy składać, jak Krzysiek będzie. Bo to trzeba taki ciężar podnieść. Tu na dwie śrubki i tu. To z Michałem nie damy rady. Dobra. No. Tu trzeba cały stół przybiorczy podnieść. Tu przykręcić, tu to ja sam nie dam rady. Nawet i Michał za mały. To będziemy, jak będzie Krzysiek. No, zrobię to później z Krzyśkiem. Zostawcie suba, a ja idę dalej robić w swoim gospodarstwie.